Cześć, w Top Auto gościmy dzisiaj Toyota Yaris Cross, która przyjechała do nas na pakiet super, czyli wyciszenie bagażnika, nadkoli, drzwi, maski oraz podszybia. Nadkola wyciszyliśmy już naszą trzywarstwową matą NOISECUT. Dodatkowo mamy wyciszone drzwi wewnątrz, także pokażę Wam, jaka jest różnica. Drzwi wyciszone brzmią tak, czyli mamy taki głuchy dźwięk, bardzo dobrze jest izolowane każde puknięcie, a drzwi niewyciszone brzmią w ten sposób. Czyli jak słychać, cała blacha gra. Będziemy tutaj raportować, jak idą dalej prace nad tym samochodem. Na razie to tyle. Top Auto Warszawa, cześć.
Nowy Yaris Cross trafił do Top Auto na kompleksowe wyciszenie. Wyciszyliśmy to auto pakietem Super, po to, aby lepiej się nim podróżowało, ponieważ fabrycznie w tym aucie niestety poziom wyciszenia jest dosyć kiepski. Wyciszyliśmy zatem wszystkie cztery nadkola, zarówno pod nadkolami, jak i same nadkola, matami trójwarstwowymi. Oprócz tego wyciszyliśmy podszybie i maskę, aby zabrać nieco dźwięku silnika. Wyciszyliśmy również wszystkie drzwi, jak możecie usłyszeć, po to, aby hałas się przez nie nie przedostawał. Dzięki temu zamykają się lepiej, a fabryczne głośniki wreszcie dostały trochę skrzydeł, ponieważ grają w znacznie lepszym środowisku niż wcześniej. Podobnie drzwi tylne, jak słychać, również są wyciszone, lepiej się domykają w taki fajny, głuchy sposób. Idąc dalej tym tropem, wyciszyliśmy również bagażnik w tym oto pojeździe. Bagażnik pod podłogą, aż tutaj wszystkie też błotniki od wewnętrznej strony do linii szyb. Jak zwykle u nas jest to zrobione w taki sposób, że w ogóle nie widać tej ingerencji, ale możecie mi wierzyć, że bagażnik jest całkowicie wyciszony.
I co? Tak to się prezentuje. Dodatkowo w tym pojeździe zainstalowaliśmy jeszcze wideorejestrator FineView GX1000, który aktywnie poprawia bezpieczeństwo w tym samochodzie, ponieważ posiada różne asystenty oraz ostrzega o wideoradarach i fotoradarach. A na domiar wszystkiego zainstalowaliśmy jeszcze zabezpieczenie CanLock, żeby tego pięknego auta nie ukradli. A jak dobrze wiecie, niestety Toyoty bardzo często stają się łupem złodziei. Dzięki, Top Auto Warszawa, zabezpiecz auto, zapraszamy.